Tak to wygląda po zamontowaniu. Trochę odchodzi, trochę to koło chowa, wizualnie przynajmniej. No i do auta takiego podniesionego bardziej pasują chlapacze. Nici z dzisiejszej wymiany oleju, niestety. Przechodzę do innych czynności. Błotniki. Oryginały. Proszę bardzo, ja już sobie tu przygotowałem wcześniej. Potrzebne dwa wiertełka. Wiertełko 2 mm i 9 mm. W otwór 9 mm wpasowujemy taką tulejkę z gwintem na końcu. Ona jest gumowa. Tutaj wkładamy taki metal z gwintem i od spodu jest dziura 2 mm i tam pójdzie samo zakręcająca się śruba. Dopasowujemy i skręcamy to już na gotowo. Jedna strona jest zrobiona. Niestety nie da się zrobić tego bez zdejmowania koła, no bo nie podejdziesz wiertłem, proszę pana, nie podejdziemy. Odcień jest, to jest prosto z pudełka, więc odcień jest trochę jaśniejszy. Myślę, że to spłowieje, ale nie, dużej różnicy nie będzie. Fakt, po to kupowałem oryginały, że właśnie to ma ten sam kształt i będzie idealnie pasować.
A few moments later.
Wczoraj założyłem tylko przednie błotniki oraz wymieniłem olej z filtrem, a dzisiaj przystępuję do montażu tylnych chlapaczy, błotników, zwał jak zwał. Tutaj są zaznaczone punkty mocowania podnośnika. Z przodu jest to samo. Odkręcamy koło, zdejmujemy, montujemy błotnik. Krok po kroku będę tutaj, że tak powiem, wrzucał relacje. Do tego pójdą później jeszcze flary z Eibacha, węższe na tył, a szersze będą montowane z przodu. Wszystko później przedstawię. Ok, pierwsze koło mamy zdjęte. Te czerwone zaciski nawet fajnie się prezentują. Zwykły system TRW Lucas 231 mm obstawiam średnicy. Niewiele, ale wystarczająco jak na tą masę. Dosyć solidny jest ten amortyzator. Również jest sterowany elektrycznie z twardością. Tam widać bak, bardzo mały bak, 40 litrów. Widzę tu jakieś dodatkowe ustawienia. Jakaś wajcha do tylnej belki, obstawiam do regulacji wysokości świecenia świateł. Tu są biledy na soczewce.
Dobra, przystępujemy do montażu. To jest oryginał ASO. Zamówiłem przód i tył. I z tego co widzę, to na kartce jest napisane Leon 2017. Produkcja Made in Poland. Pisze, że Leon 17, ale jak widać, widocznie wyprasowanie błotnika, zderzaka jest takie samo. Idealnie pasuje. Odcieniem się różni trochę, no auto jest brudne. Będziemy dopiero po montażu jechać na myjnię. Tu jakiś wężyk odpływowy pewnie, gdzieś z okolic tam bagażnika, tylniego zderzaka. No, przystępuję do montażu. Zestaw montażowy jest, śrubki, wszystko, instrukcja. Nie ma się co zastanawiać, wystarczy tylko nawiercić bodajże dwa otwory wiertłem 2 mm i montujemy. A w zasadzie na upartego można by wkręcić jedną śrubkę i by było. Zasada działania i zasada montażu jest dokładnie taka sama jak z przodu. Wykręca się tą seryjną śrubkę. Wkręca się w to samo miejsce chlapacz. Ustala się, tutaj jest otwór, tu jest otwór i z drugiej strony od spodu jest otwór. Nawiercamy wiertełkiem otwory i tam wprowadza się takie tulejki z gwintem. I w zasadzie tyle. Można by było zostawić w ten sposób, ale zrobimy to po bożemu. Tak jak się należy. Tulejka jest tu. Ona jest gumowa. Wiertło 9 mm, można też mniejszymi rozwiercić. Jest z tyłu gwint. Demontujemy, wciskamy. Odwrotna kolejność, czyli z powrotem przykładamy. Przykręcamy jedną śrubę, drugą śrubę. Tu będzie zatrzask. I lecimy dalej z tematem. No i mamy drugą stronę zdemontowaną. I przystępujemy znowu do montażu chlapacza. Drugą stronę mamy zamontowaną. Tylko w takiej pozycji nagrywam, bo kładę się pod auto. Uwaga, zmiana perspektywy. Patrzcie na to. Tu przykręcone jest na śrubkę, ale co mnie zaciekawiło, wydech tutaj jest poprowadzony w dół. Ale zobaczcie, co tam jest. Podłączone jest to elektrycznie, jakiś rezonator. I tu w tej końcówce rury wydechowej jest jakiś do zmiany chyba dźwięku. Co oni nie wymyślili? No po prostu kosmos. Dla mnie co najmniej dziwne. Fajna rzecz. Nawet nie wiedziałem, że takie coś jest. No, widzę, że robią różne rzeczy. Zmiana, może to jest przepustnica. A tu brak śrubki. Ale wygląda, jakby nie było w ogóle. Zaraz jedziemy na reklamację. Tutaj zaślepki nie ma. Też. <laughs> Nie no. Dobra, zamontowane. Skręcamy.
Nie chce ci się ruszać?
Przecież kręci się, nie widzisz?
Jeszcze te zaślepki.
Tak.
Zaślepki, zaślepki.
Weź teraz kamerę, Filip, i obejdź dookoła, pokazując te błotniki, wiesz?
O kurde, ale było ciężko, aż mi ręce bolą.
Okej, good job. Aha, jeszcze jedno. Oponki z tyłu jadą ze mną. Kupiec się znalazł. Do Leona 4x4, czyli Experience'a pójdą. No, zawsze się znajdzie kupiec, żeby taniej było trochę. Za pół ceny takie opony fajne, kurde, sam bym brał. Tylko że jak ja będę szukał zimówek, to pewnie nie będzie żadnych. Jeszcze jedna rzecz, póki jest okazja na trasie, powoli jadąc. Tutaj pod tym przyciskiem są wszyscy asystenci. Naciskam przycisk i oni zapisują się na stale, jeżeli go wyłączę, po wyłączeniu silnika, po rozłączeniu auta, on nadal będzie uśpiony. Dopiero przy następnym wzbudzeniu on się uaktywni. Więc tak jak teraz pokażę.
Bo jest Lane Assist włączony, czyli za każdym razem jak zjadę z pasa, jest aktywny tempomat uruchomiony, nie używam ograniczenia. Oraz jest Front Assist, czyli ostrzeganie przed najechaniem na poprzedzające auto, bądź też w mieście, jeżeli ktoś wybiegnie. Te funkcje są tutaj z tego poziomu do wyłączenia. Można również wyłączyć funkcję, można również w menu na ekranie głównym wyłączyć funkcję ostrzegania przed ograniczeniem prędkości. Teraz tak jak widać tam w rogu jestem na S1, jest 120, ja sobie tempomat ustawiłem na stówkę i sobie tak lecę. Aktywny oczywiście, więc dlatego wcześniej samochód sam zwalniał do 70, bo przede mną było auto. Tyle. Po prostu sama wygoda, ale fajne jest to, że nie trzeba tego aktywować ponownie. Szkoda, że tak nie jest z systemem start-stop. Włącz radio SK.
Radio SK.
Tada. Kolejny pełny kocioł spalony. Jedziemy na stację benzynową. Tym razem już noga cięższa trochę. 540 km, 6,9 spalanie, ale też temperatury praktycznie cały czas w okolicach 30 stopni. Ta klima chodzi, ona tam sobie te pół litra, te 0,7 lubi wypić na setkę. Stąd ten wynik zawyżony. No i częściej zacząłem po wymianie oleju, zacząłem wyłączać start-stop i jeżdżę sobie troszkę, że tak powiem, dynamiczniej. Absolutnie nie szybciej, ale po prostu dynamiczniej, więcej przyspieszam. No jeździmy, rozjeżdżamy to auto, nie? No, tyle z dziś.